Rywalizacja i dużo dobrej zabawy. Wśród licznych atrakcji siedemnastego Pikniku Olimpijskiego w Warszawie szczególnym zainteresowaniem cieszyło się stoisko Fundacji LOTTO Milion Marzeń.
Piątka przywita dwukrotnego mistrza olimpijskiego.
Fundacja LOTTO Milion Marzeń powstała w dwa tysiące dziewiątym roku, a od trzech lat koncentruje się przede wszystkim na promowaniu aktywności sportowej wśród młodzieży.
Chętni mieli okazję spróbować swoich sił na ergometrach wioślarskich. Razem z mistrzami i pod okiem mistrza Kajetana Broniewskiego cel był wyjątkowy i szczytny.
Każdy, kto przepłynie dwieście metrów, to e, w-, e, dokłada się do, e, takiego funduszu, który jest zbierany dzisiaj, e, dla dzieci z ubogich rodzin, e, na wakacje. A chodzi również o to, żeby opowiedzieć, e, wszystkim w czasie tego wysiłku o olimpizmie, o historii sportu polskiego, o historii Polski.
Fundacja LOTTO Milion Marzeń prowadzi wiele programów popularyzujących sport. Jednym z nich jest Kumulacja Aktywności.
Wychodzenie na podwórko, zabawa z chłopakami, pogranie w piłkę, zabawa na trzepaku, to, to, to są aktywności odchodzące do lamusa. To jest też powód, dla którego my postanowiliśmy podjąć działania w tym obszarze.
Dzięki inicjatywie młodzież gimnazjalna czerpie wzory od najlepszych.
My jako medaliści olimpijscy, jako medaliści Mistrzostw Świata, jako e, medaliści też Mistrzostw Polski e, mamy za zadanie zmotywować tych młodych ludzi do tego, żeby brali udział w tym programie. Mają dostęp nieodpłatnie do różnych obiektów. Popieram takie inicjatywy.
Starania fundacji mogą sprawić, że w kraju wyrośnie kolejne pokolenie medalistów olimpijskich, ale to nie koniec pozytywów.
Ten ruch ma pomóc im w uz-, w lepszym uzyskiwaniu wyników w nauce oraz, e, wyników w życiu, generalnie rzecz biorąc, że jest to tak naprawdę podstawa tego, żebyśmy byli zdrowi, długo żyli, a jak najmniej chodzili do lekarzy.
Mimo szybko zmieniającej się rzeczywistości, jedno wciąż jest pewne. Wychowanie przez sport to najlepsza inwestycja w przyszłość.
No, naprzód, jedziemy, płyniemy! Do tułowia rączki, do tułowia rączki.